Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco już w czwartym update'cie Projektu Zero kolorówkowego. I tak, słuchajcie, na początek wszelakie dźwięki, okno jest otwarte, Miluś sobie pochrapuje. Mam nadzieję, że nie będzie to Wam jakoś specjalnie przeszkadzać. I zacznijmy może od tego, co zużyłam od poprzedniego update'u, a mianowicie zużyłam mój cień z Maka i nawet wyciągnęłam tutaj wszystko, żeby Wam pokazać. Słuchajcie, cień jest całkowicie zużyty. To był cień w odcieniu Expensive Pink, był przepiękny. Zawsze jak go miałam na powiekach w połączeniu z paletką czy z cieniem z paletki Huda Beauty, zawsze pytałyście, co ja takiego mam na oczach, bądź pisałyście, że bardzo ładny makijaż oczu mam. To wtedy zawsze ten cień był właśnie w grze. Kolejna rzecz, którą zużyłam, jest to baza z Essence, czy była to baza z Essence pod tusz Volume Booster Lash Primer. Na razie nie kupiłam nowej, ale w przyszłym miesiącu prawdopodobnie sięgnę po nią po raz kolejny. Uwielbiam tą bazę, używam naprawdę od lat. Jeszcze wtedy nie była aż tak popularna na YouTubach czy ogółem w internecie. Ja kiedyś, kiedyś dawno, dawno temu używałam też bazy z Lancome, ale ta jest zdecydowanie lepsza, no i naprawdę mnóstwo pieniędzy tańsza, tak? Kolejny produkt, który zużyłam, bronzer od Charlotte Tilbury. To jest bronzer płynny i powiem Wam, że cieszę się, że go całkowicie zużyłam, dlatego że po nim wiem, że ja nie nadaję się do płynnych <laughs> bronzerów. Ja go zawsze nakładałam albo pod podkład, albo na podkład, zanim przypudrowałam twarz i w ten sposób sprawdzał się <laughs> najlepiej. Natomiast on był strasznie ciemny, więc bardzo dużo trzeba było z nim pracować, żeby go rozblendować. Ja go czasami blendowałam pędzlem, czasami gąbeczką. W sumie gąbeczką zawsze, nawet jeżeli pędzel używałam. Nie kupię go ponownie, bo jak mówię, nie był to po prostu produkt dla mnie. I ostatni produkt, który zużyłam, to mgiełka, a właściwie Makeup Fixing Spray od Max & More, czyli z Action. Był rewelacyjny, nawilżający, nie ściągał twarzy, więc w sumie czego chcieć więcej. No i jeszcze oczywiście do tego bardzo, bardzo tani. Mogę Wam bardzo gorąco polecić. To było moje drugie opakowanie, wcześniej miałam takie niebieskie. I na pewno jak będę w Action, to się jeszcze skuszę, bo one kosztują, nie wiem, 2,5 euro czy 3 euro, więc to nie jest majątek.
No i przejdźmy do update'u rzeczy pozostałych. I na pierwszy rzut Miluniu. Na pierwszy rzut idzie baza z Too Faced. Słuchajcie, już tak patrzę pod światło i widzę, że jest jej naprawdę już niewiele. W zeszłym miesiącu było go 36,64 grama, w sumie jej. W tym miesiącu mamy 31,92, co oznacza, że zużyłam 4,72 grama, co nie jest dużo, jeżeli popatrzymy na poprzednie miesiące, bo przy ostatnim update'cie miałam prawie 7,5 grama zużyte, przy drugim update'cie też miałam ponad 7 gram zużyte, no ale to dlatego, że w międzyczasie używałam innej bazy, którą już wykańczam, takiej miniaturki z Hourglass, taka o, dlatego po tego troszeczkę mniej sięgałam, ale to nic nie znaczy, na pewno go zużyję. No ale muszę Wam powiedzieć, że popatrzcie, zabrałam się w styczniu za zużywanie jego i używałam naprawdę przez ostatnie miesiące od stycznia przy w sumie niemalże każdym makijażu, a dalej nie jest skończony, także no bardzo, bardzo wydajny. Kolejny produkt, którego nienawidzę, słuchajcie, nie lubię się strasznie z tym produktem i cieszę się, że on się na pewno niebawem skończy. Jest to puder do twarzy od marki Trend It Up i jest to Rosy Touch Finish Powder. Bardzo się z nim nie lubię. On miał taką wystancowaną różę. Tyle mi go jeszcze zostało. No nie wiem, mam nadzieję, że uda mi się go już, wiecie, na chama będę go używać i uda mi się go zużyć do przyszłego miesiąca. Jego waga w zeszłym miesiącu to było 30,54, teraz mamy 29,26, co oznacza, że zużyłam 1,28 grama. To nie jest dużo, ale on jest bardzo mocno sprasowany, czy był bardzo mocno sprasowany. Kolejny produkt, który także używam przy każdym makijażu, każdym, każdusieńkim makijażu, jest to Gosh CCC. Jest to generalnie rozświetlacz w kremie, czy w takim sticku, którego zostało mi już powiedzmy tylko tyle, a jak pomyślę, że on był naprawdę gdzieś dotąd. Wątpię, żebym go skończyła do końca roku, ale no jak to mówią, nigdy nie mów nigdy. Jego waga w zeszłym miesiącu to było 9,76 grama, mamy 9,65 grama, co oznacza, że zużyłam 0,11 grama. To nie jest dużo, ale tego produktu się nie używa dużo i ja go używam tylko i wyłącznie pod łuk brwiowy.
Więc siłą rzeczy nie używam go nie wiadomo jak dużo. Co my mamy dalej? Błyszczyk z Fenty. Słuchajcie, mam go także teraz na ustach. I generalnie niemalże wszystkie produkty, które Wam dzisiaj pokazuję, mam na twarzy, więc możecie zobaczyć, jak się prezentują. Błyszczyk z Fenty. Słuchajcie, wyciągnęłam stoper, więc bierzcie na to poprawkę. No i teraz nakłada mi się bardzo dużo tego błyszczyka, więc za każdym razem muszę najpierw to powiedzmy oczyścić, zanim nałożę na usta, bo inaczej usta by mi się zlepiły. Ale powiem Wam, że mniej więcej połowę już mam zużytą. Musiałam wyciągnąć stoper, dlatego że strasznie mało mi się tego produktu nabierało na tą pacynkę. W zeszłym miesiącu waga wynosiła 15,66 grama, w tym miesiącu mamy 14,60 grama, co oznacza, że zużyłam lekko ponad gram. Nie jest to dużo, ale ja go też ze sobą nie noszę. Nakładam go co prawda częściej na usta, aniżeli na przykład szminkę, bo szminkę nałożę raz i już później raczej nie poprawiam. Tu mi się zdarza, że jeszcze raz go z czasem dokładam, no ale jestem ciekawa, na jak długo mi on jeszcze wystarczy. I co my mamy dalej? Mamy przedostatni produkt, który wprowadziłam bodajże w zeszłym miesiącu. Tak, w zeszłym miesiącu. I jest to podkład od Rival de Loop Hyaluron Makeup, który prezentuje się tak o. To jest podkład z pipetką i wy tego nie zobaczycie, ale już go mniej więcej dotąd zużyłam, więc dość sporo go zużyłam, ale no także mam go dzisiaj na twarzy. Ja ten podkład po prostu uwielbiam, słuchajcie. Mój jest akuratnie w odcieniu 02 Nude. Jak widzicie, bardzo ładnie jest dopasowany według mojego zdania. Pipetka zupełnie mi nie przeszkadza, nie psuje się, nic się z nią złego nie dzieje, nabiera tyle, ile potrzeba podkładu, więc za ile on kosztował? 3,95, 3,99, za tak małe pieniążki, naprawdę świetny podkład. W zeszłym miesiącu waga wynosiła 64,11 grama. Z racji tego, że jest to szklane opakowanie, to jest ciężkie. W tym miesiącu mamy 56,47 grama, co oznacza, że zużyłam lekko ponad 7,5 grama, co uważam, że jest całkiem, całkiem sporo. Co prawda mogłam go zużyć jeszcze więcej, ale w międzyczasie używałam też różnych innych podkładów, bo to, że produkt mam w projekcie Zero, nie oznacza, że ja go nie lubię, wręcz przeciwnie.
Natomiast no, mam też kilka innych podkładów, żeby nie powiedzieć, że kilkanaście. I właśnie inne podkłady też w międzyczasie używam, bo nie chcę, żeby mi się zepsuły, czy minęła data przydatności, czy coś w ten deseń. I ostatni produkt, który został po ostatnim update'cie, jest to róż z MAC-a, róż w kremie z serii Glow Play Blush i jest to odcień So Natural. Jest to kremowy, nie bronzer, tylko róż. I słuchajcie, nie wiem, czy będzie widać, ale ja go naprawdę ładnie użyłam. Także teraz mam go na twarzy. Uwielbiam, po prostu uwielbiam. Jego waga w zeszłym miesiącu wynosiła 22,23 grama, w tym miesiącu 21,72 grama, co oznacza, że zużyłam plus minus pół grama. Nie jest to dużo, ale bierzcie poprawkę, że to jest róż kremowy, więc jak na kremowy róż to i tak jest dość sporo, ale też używałam go od ostatniego update'u no niemalże za każdym razem, aczkolwiek niedługo podejrzewam, że będę go troszeczkę mniej zużywać, bo jak nadejdzie lato, to ja się będę po pierwsze zdecydowanie mniej malować, a po drugie będę też chciała, wiecie, używać bardziej takich powiedzmy letnich róży, jak na przykład ten mój tutaj Duo Glow od Nataszy Denony. Więc nie wiem, czy wtedy go tymczasowo nie wyjmę z projektu Zero, a na jego miejsce na przykład tego nie wprowadzę. Wszystko jest możliwe. Ok, słuchajcie. Wprowadziłam także 4 nowe produkty, a mianowicie od Essence Glow Glow Go Instant Highlighter Dewy Finish in Seconds. Jest to taki płynny rozświetlacz z pacynką. O, jak korektor dosłownie. Ja go używam bardziej, można powiedzieć, jako bazy. Zanim nałożę podkład, nakładam sobie na te miejsca, w którym jeszcze później normalny pudrowy rozświetlacz daję. I to daje bardzo ładny efekt. Natomiast non-stop zapominam o jego użyciu. Nawet dzisiaj, słuchajcie, pomimo że leżał tutaj, zapomniałam go użyć. Więc stwierdziłam, że wprowadzę go do projektu Zero i będę się może bardziej pilnować.
Jego waga wyjściowa wynosi 12,80 grama. Kolejny produkt jest to produkt, który już od jakiegoś czasu mam i jest to Catrice Clean ID Prime and Fix Spray. 99% naturalnych składników, produkt wegański. Jak mówię, już go jakiś czas temu kupiłam, więc teraz jest jego kolej. Jako że tego z Max & More zużyłam, to teraz będę używać tego. Oryginalna waga to, czy pojemność to 100 ml. Miluniu. Milan mi się wkleja, słuchajcie, do ściany, bo słońce pada na ścianę, a on bardzo do słońca ciągnie. Pod warunkiem oczywiście, że jest to słońce, które przedostaje się przez okno. Waga wyjściowa tego fiksera to 82,60 grama, no ale on jest praktycznie pełny. Kolejny produkt, słuchajcie, jest trochę produktem, jak ja to nazwę, oszukanym. Dlatego, że nie jest to oryginalne opakowanie, tylko produkt jest przesypany. Mowa tutaj o pudrze od Laura Mercier. Zaraz Wam pokażę, o jaki puder mi chodzi. A mianowicie jest to ten puder i jest to Translucent Loose Setting Powder w odcieniu Translucent, jak mówię, od Laury Mercier. Jego normalna waga wynosi aż 29 gram. Ja go używałam już w zeszłym roku i teraz cały rok. I jak wiecie, ja nigdy nie wysypuję w ten sposób pudru. Ja zawsze sobie maczam gąbeczkę, dlatego też zawsze te wieczka tutaj we wszystkich pudrach wyciągam. Jaki puder bym u mnie nie miała, wszędzie są, jeżeli się da, powyciągane te wieczka. I tu niestety w tym pudrze ciężko było, więc nie dało się po prostu, więc rozwaliłam to i przesypałam sobie do pustego opakowania po pudrze od Becca. Bo tutaj już po prostu, jak widzicie, wieczka nie miałam. Pudru mi zostało jeszcze tyle. Jest go jeszcze sporo. Natomiast no, jak mówię, wygodniej mi się w ten sposób używa, aniżeli wysypując. Więc nie zwracajcie uwagi na to, że to nie jest oryginalne opakowanie. Pudru w każdym bądź razie jest 39,17 grama. Tak waga pokazuje, ponieważ opakowanie jest ciężkie. I ostatni produkt, który wprowadziłam do projektu Zero, jest to miniaturka różu od NARS w najsłynniejszym odcieniu, czyli Orgazm. Ja mam tutaj taką miniaturkę i nie używam tego jako różu. Ja już go kilka razy wysortowałam <clears throat> z mojej toaletki, potem go znowu cofnęłam i I potem on tak leżał, może użyłam go raz, dwa razy jako różu, ale nie wiem, czy to ze względu na tą miniaturkę, czy o co chodzi. W każdym bądź razie na moich policzkach mało co było go widać. Dlatego ostatnio postanowiłam, że zacznę go używać jako cienia do powiek, bo jak wiecie, ja lubię wszystko, co jest bling bling, a ten jest na oczach bling bling zdecydowanie. I świetnie mi zastępuje też ten cień z MACa Expensive Pink, bo jest, może nie jest identyczny, ale coś w tym kierunku. Może ten Expensive Pink był troszeczkę ciemniejszy. No ale wrzucam go do projektu Zero i jak mówię, będę go używać w formie cienia. Tutaj nie mam parcia na to, żeby go koniecznie zużyć, więc ze zużyciem może być różnie. Jego waga wyjściowa to dokładnie 13 gram. Także moi kochani, jeżeli chodzi o aktualizację już czwartą, to by było na tyle. Ja sobie zaraz wszystko tutaj przy toaletce pochowam na miejsce, gdzie to chcę mieć. I co? Zapraszam Was na kolejne update'y w kolejnych miesiącach. Dajcie znać, jak Wam Wasze idą projekty Zero. Jestem niesamowicie ciekawa i bardzo mocno Wam kibicuję. Ja się teraz z Wami żegnam. Do zobaczenia. Pa, pa!